Jak się bawicie, kochani? Napiszcie mi w komentarzu, czy jesteście ze mną! Lecimy! No cześć, ja jestem zio i w dzisiejszym odcinku pokażę wam... Co? <laughs> No cześć, ja jestem zio i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak odtwarzać dowolne dźwięki z uniwersum całego Minecrafta. Zapewne jak mogliście zauważyć, w intrze zrobiłem mechanizm, który odtwarza mi muzykę w pętli. I odtwarza mi dźwięki, które są nie do końca, w sumie, no nie tyle nie do końca, co po prostu nie są dostępne w noteblockach. W noteblockach możemy usłyszeć bas, tam pianino, jakieś kliknięcia patyczka, w sumie chyba 5 jest tych dźwięków. A command bloki i komenda playsound, której użyjemy ogólnie do stworzenia czegoś takiego, pozwala nam odtwarzać wszystkie dowolne dźwięki, które się znajdują w całym Minecrafcie. Przejdźmy do tego, jak działa ten system. W tym systemie mamy włącznik, który włącza nam cały system i pojedyncze wyłączniki do wyłączania melodii i wyłączenia perkusji osobno. Zobaczmy, jak to funkcjonuje. Widzimy sygnał redstone, który wychodzi w kółko po melodii, po perkusji i po melodii. Tutaj jest cała melodia, wszystko się zawiera w tym miejscu, a tutaj jest cała perkusja. W sumie przy minimalnej znajomości tak naprawdę jakiejś teorii muzyki moglibyście bardzo łatwo zbudować podobny system. Pytanie, jak to się dzieje, że wszystkie dźwięki odtwarzane są w tym miejscu, przy samej DJ-ce? I na to postaram się za chwilę odpowiedzieć. Opiszę wam za chwilę dwie komendy, które są tak naprawdę potrzebne do odtwarzania i zatrzymywania tych dźwięków. Pierwsza z nich to playsound. I widzicie teraz na swoim ekranie playsound, Minecraft, Record, Strat, blog, bla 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 bla. I już wam tłumaczę, o co chodzi. Pierwsze playsound, czyli wywołanie komendy. Drugie, czyli jaki dźwięk konkretnie nas interesuje. I teraz wam pokażę, jak mniej więcej przejrzeć dźwięki, które są dostępne. Wpisujemy playsound, naciskamy spację i naciskamy tab. I jeszcze raz naciskamy tab. I wysypuje nam na czacie wszystkie dostępne dźwięki, które są dostępne w całym Minecrafcie. Dobra, ale teraz nam jest to niepotrzebne. Więc przechodzimy dalej. Następnym parametrem tej komendy jest wywołanie dźwięku jako co. Możemy zauważyć, że czasami jak wchodzimy na jakiś serwer, słyszymy, że dźwięki grają, a mamy wyłączone notebloki i muzykę i ogólnie tym podobne rzeczy. I zastanawiamy się, jak to się dzieje. Już wam tłumaczę. Tutaj mamy wywołanie jako blok. To znaczy, że wchodząc w opcje i dźwięki, musielibyśmy ściszyć sobie bloki, żeby nie słyszeć konkretnej muzyki. I teraz przy naciśnięciu play powinna nam się zacząć odtwarzać muzyka.
Bardzo ładna muzyka swoją drogą, którą możecie usłyszeć w tym filmie, który tutaj się adnotacja gdzieś pojawia. O, gdzieś tu, znaczy o tu. No. I następna komenda, jaka nas interesuje, to jest stopsound. Czyli po prostu komenda, która zatrzymuje nam jakiś dźwięk. I jak wygląda ta komenda? Właśnie widzicie, jak wygląda teraz na ekranie. Zatrzymuje dźwięk dla wszystkich graczy danego typu. Nie, znaczy nie graczy danego typu, tylko dźwięki danego typu. I w tym wypadku to był blok. Jako że odtworzyliśmy naszą muzykę jako blok, jako dźwięk bloku, czyli jak skakanie, czy tam uderzanie w bloki. I żeby zatrzymać dźwięk, który odtworzyliśmy jako konkretny typ dźwięku, musimy wpisać dokładnie ten sam typ dźwięku. Tak, właśnie. Tak. W komendzie playsound występują dalej jeszcze kolejne parametry. Czyli po samym bloku mamy wykonanie dla jakich graczy. Tutaj moglibyśmy dać małpa P dla najbliższego lub małpa A dla wszystkich. I tutaj koordynaty, w którym miejscu dokładnie jest wykonywany dźwięk. I jak wciśniemy tutaj, to tam gdzieś słyszymy osiołka naszego. Gdzieś tam. I jak podejdę tutaj, to zobaczycie, że słyszę dokładnie w tym miejscu, gdzie znajduje się ten blok, bo ustawiłem relatywne koordynaty, które przesuwają mi w osi X o 5 jednostek do przodu, czyli tutaj, dokładnie w tym punkcie. Istnieją jeszcze dwa parametry w tej komendzie i kolejny, który mógłbym tutaj dopisać, i to będzie na przykład 1, to oznacza głośność. I jak dam 1, to mamy pełną głośność, a jak dam na przykład 0.5, to już usłyszymy połowę ciszej. I tak analogicznie zmniejszając, będzie coraz ciszej, aż w końcu nie będziemy w ogóle tego słyszeć. Dajmy sobie 1, żeby słyszeć pełną głośność. I ciekawą rzeczą, dość fajną, jest to, że następne to jest pitch, czyli tak jakby zmiana tonu danego dźwięku. I zasięg, w jakim możemy to robić, to jest od 0.5 do 2. I pokażę wam dla 0.5, jak to brzmi. Jak jakiś potwór w ogóle z otchłani. Wow. A dla 2 to brzmi w ten sposób. Pomijając to, że podwyższa lub obniża nam tonację, to również wydłuża lub skraca, czyli tak w sumie naturalnie jak to dźwięk funkcjonuje. Dla 0,5 tak. I jeszcze dla 1 brzmi to normalnie. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcineczka. Jeśli doglądaliście do tego momentu, napiszcie mi: jesteś najlepszym DJ-em, zio. Hehe, he. I co jeszcze? No i jak zawsze możecie zasubskrybować mój kanał, zostawić mi łapeczkę w górę. Najlepiej by było. Zostawić komentarz dowolny inny, nie musicie pisać tak naprawdę, że jestem najlepszym DJ-em, ale możecie mi napisać, to będę bardzo szczęśliwy z tego powodu. I co? I żegnam się z wami. Na razie. Jeszcze jedna sprawa, prawie bym zapomniał. Wbijcie za godzinę, dokładnie dzisiaj o godzinie 18 mniej więcej zacznę live'a, postreamuję trochę tak dłużej, myślę, że gdzieś do późniejszego wieczora po prostu. Także to tyle. No i jeszcze raz, na razie. Pa!